Tutaj już się zameldowałem, no nawet hostel taki nie taki zły, tam 8 łóżek chyba jest. Tam mieszane kobiety, takie uniwersalne kobiety z facetami. Tam jest oddzielna jest łazienka. No już tutaj się odprawiłem, tutaj mam miejsce w hostelu, cholera, łóżko na górze. 8 osób, to nie tak źle, te kobiety z facetami. Sporo cudzoziemców widziałem z różnych tam części świata. Już zgłodniałem, muszę iść gdzieś coś zjeść do jakiejś restauracji. Mam na oku tutaj niedaleko, nawet w miarę przyzwoicie i zdrowo. To fajny widok. Tak jak powiedziałem, idę coś znajdę do jedzenia sobie. Tutaj z drugą stronę pójdziemy, jeszcze strasznie dużo osób tutaj jest. No i tak, kurde, nie czy niebo jest pochmurne, ale całkiem ciepło jest. Patrzę, trochę tutaj remontują centrum, odnawiają budynki. O, zaś folia. O, my idziemy dalej szukać coś do jedzenia. No i teraz się zacznie, tutaj ile ludzi jest, ile chodzi. A to dzisiaj jeszcze gorsza pogoda, a jutro jak ma być ciepło, no to... Tutaj coś będzie. Co tutaj będzie?
Teatr?
A, to przedstawienie, tak?
Tak jest.
O której?
O 16.
O, tutaj pan gołębikami. No tutaj jest parę fotek porobiłem. Tutaj trochę ludzi, ciężko jakieś fotki zrobić, bo ktoś zawsze stanie w kadrze. Jakie psy ładne ma.
Ja poczekam tutaj, tak? Mamusia wejdzie.